Witajcie. Wielki świat postanowił, że zmieni się. Znaczy, będą ale odcinki z Bogu, spokojnie, o to się nie martwcie, niedługo będziemy specjalny. Z okazji pięćdziesięciu subskrypcji, tak jak obiecywałem. Ale po obejrzeniu kilku odcinków na YouTube i kilku filmików postanowiłem zrobić odezwę do narodu, więc drogi narodzie, słuchaj mojej odezwy. O co chodzi? Chodzi o uzależnienie od internetu. Niestety coraz więcej młodzieży jest od niego uzależnionych w dużym stopniu i coraz gorzej radzą sobie z rzucaniem tego. A więc chciałem to powiedzieć. Przyjmijmy taki scenariusz, ok? Jest apokalipsa zombie. Świetnie. W grach typu Dying Light znasz to już na pamięć. Left four Deada przeszedłeś siedemnaście razy. <laughs> O Walking Dead nawet nie powiem, tak? Zaczynam już się nudzić. No dobrze, ale przychodzi ta apokalipsa zombie. I co? I umierasz. Nic nie potrafisz. Cały czas siedziałeś przy kompie. Nic nie potrafisz. Teraz wersja numer dwa zero. Dying Lighta coś tam kiedyś liznąłeś, o Left four Deadzie nie słyszałeś, tak samo o The Walking Dead. Ale kiedy przychodzi apokalipsa zombie, ty niesiesz prym. Dlaczego? Umiesz strzelać, umiesz walczyć, umiesz biegać, jesteś inteligentny. Tego wszystkiego nauczyłeś się zamiast grania w komputer. No dobrze. No ale, no, Kajdek, no ale komputer jest lepszy, nie mam żadnego wyboru. Masz. Bo przyjmijmy, dobra, nie interesuje cię walka. A więc stwórz muzykę. Pamiętasz przecież wszystkie muzyki z gier, człowieku. Teraz ją stwórz. Nie rozpoznawaj jej, tylko twórz. Pamiętaj, nieważne co zrobisz w życiu, i tak będzie to coś. Jeśli stworzysz coś wielkiego, ludzie cię zapamiętają. No dobrze, nie masz słuchu muzycznego i nie interesują cię i nie interesuje cię walka. Ale możesz mieć wielki talent rysowniczy. Przecież umiesz narysować każdą postać z gry, a więc zrób to. Narysuj coś wielkiego. Pejzaż. No stwórz to, no dalej. Wyłącz komputer i zrób to po prostu. Po prostu to zrób. Nie czekaj na to, aż ktoś da ci pędzel. Sam go weź. Po prostu weź, podnieś i gotowe. Dobra. Nie umiesz tego. Ale może robotyka. Stwórz robota, który będzie pomagał ludziom. No dobrze, nie umiesz nic robić w życiu. A więc poderwij dziewczynę. No ale przez tysiące przegranych godzin w C S ie nie pomogą ci w tym. Pomoże ci za to w tym muzyka, pisarstwo, wszystko. Wszystko, co jest w realnym świecie. Tu, gdzie nie masz stu żyć, tu, gdzie nie masz kodów. Tu, gdzie jesteś tylko ty i cały świat. Pokaż światu, że masz go w nosie i możesz zrobić wszystko, co chcesz. Pokaż światu, że masz, co chcesz i będziesz to robić. Że będziesz wykorzystywać to, co masz. To, co dała ci rodzina, to, co dali ci przyjaciele. A właśnie, co do przyjaciół. Nie porzucaj ich tylko i wyłącznie na rzecz C S a. Wiesz, co jest najważniejsze w życiu? Trzy rzeczy. Rodzina, przyjaciele i ja sam. Znaczy, my sami.
Dlaczego? Bo my jest najważniejszym słowem, jakie możesz usłyszeć. Bo pamiętajmy, najważniejsze to być sobą. Naj-, drugie najważniejsze to mieć przyjaciół, bo oni pomogą nam być sobą. Nie umiesz nic robić w życiu? To się czegoś naucz. Możesz dać radę. Nie ma człowieka, który nie umie nic. Więc hej, świecie, wyłącz komputer i wejdź do życia. Pamiętaj, to jedna z niewielu rzeczy, które masz do zrobienia w tym życiu. Marnym jak marnym, bo nie wszyscy będą geniuszami. Ale ty przynajmniej pokaż, że coś potrafisz, że możesz coś zrobić. Dziś, jutro, nieważne. Liczy się to, abyś coś zrobił w życiu. Naucz się jeździć na koniu, niczym assassin. Naucz się biegać jak assassin. Naucz się strzelać jak snajper. W C S-ie. Zrób cokolwiek. Naucz się grać jak Sona z Lola. Cokolwiek. Zrób cokolwiek ze swoim marnym życiem, które na razie spędzasz tylko przy komputerze. Ten odcinek może należeć do najdłuższych. A powiem ci tyle. Pamiętaj. Jeśli zaczniesz dziś od takiego czegoś, za setki godzin, które będziesz może marnować, może zużywać po prostu na ćwiczenia, będziesz najlepszy. Będziesz najlepszy. Jeśli dziś zaczniesz ćwiczyć, za tydzień będziesz już silniejszy, a za kilka lat będziesz pakerem. Jeśli dziś zaczniesz, no, jeśli dzisiaj zaczniesz uczyć się walczyć, za kilka lat nikt ci nie podskoczy, bo wszyscy będą się, bo wszyscy będą wiedzieli, kim jesteś. Jeśli dziś nauczysz się strzelać, jeśli zaczniesz uczyć się strzelać, to za kilka lat będziesz najlepszym snajperem na świecie. Ale musisz zacząć. Najtrudniej jest zacząć. Tak samo z YouTube'em. Myślisz, że co? Ja tak po prostu wymyśliłem? Nie! Ja spędzam nad tym dużo czasu. I nie pytać mnie o kolejne odcinki. Ale to nieważne. Liczcie to, żebyśmy zrobili coś, na co nas stać. A, wiesz co? Zróbcie to natychmiast. Tu i teraz. Nie czekajcie. Po prostu wyłączcie komputer i sio. Pa, pa! Wyłączać ten komputer. Co ja mówię? Wyłączać!